Cześć, bycie zakorzenionym jest bardzo ważne dla naszego życia duchowego. Zdanie sobie sprawy, że mamy korzenie. Te korzenie są w Bogu. I od Niego mamy wszystkie najważniejsze nam do życia substancje. Bez nich usychamy. Jesteśmy częścią jakiejś ogromnie większej całości. Mamy to w życiu jakby takim biologicznym, jak tu spojrzymy, widzimy drzewa. Te drzewa mają korzenie, ale one są powiązane ze sobą poprzez system grzybów, ich rozwoju i wymiany substancji między drzewem a grzybami i poprzez taką pośredniczenie z innymi drzewami, drzewa są w stanie sobie nawzajem pomóc. Biorą coś, czego dostały za darmo i dają innym drzewom. Podobnie my dostajemy od Boga niesamowitą ilość rzeczy, które pozwalają nam żyć i się rozwijać. I poprzez Boga, poprzez innych ludzi, bo inni ludzie dostali także od Boga, jesteśmy w stanie przynosić owoc i dawać go innym. Oczywiście jest taka w nas może tendencja, tak mi się wydaje, że dużo z nas może chcieć zbudować własną taką tożsamość niezależnie od tego powiązania, jakby w odcięciu od tych korzeni. Tak jakby pytanie skąd i dokąd nie było ważne, tylko ważne jest to, że ja sobie gdzieś tutaj zaplanuję ten kawałek mojego życia, zrealizuję moje cele, zrobię jakieś rzeczy ważne dla mnie. Wszystko, ale bez odpowiedzi, ale skąd to i po co to wszystko, nie będzie na nie dana może odpowiedź. I Jezus chce, żebyśmy pozostali w tej prawdzie, prawdzie o tym, że dostajemy wszystko darmo, możemy zdać sobie z tego sprawę i możemy dać to innym w postaci owocu, który przynosimy. Takie mam refleksje dookoła dzisiejszej Ewangelii. Podziel się Twoimi. Cześć.